Cześć kochani, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku i dzisiaj zabieram Was do Korei.
O, go klapki. Klapki, klapki.
Chwilę po tym, jak wsiedliśmy do samolotu, usłyszeliśmy piosenkę Blackpink i byłam zaskoczona, a po chwili na ekranie zobaczyliśmy cały zespół. I instrukcja bezpieczeństwa była pokazana w teledysku piosenki k-popowej zespołu Super M. Tak to się chyba czyta, nie wiem. I oczywiście były też tańce k-popowe i tak dalej, więc było to mega, mega ciekawe. Lot trwał sześć i pół godziny, ale byłam tak zmęczona, bo leciliśmy w nocy i nie spałam w ogóle. Znaczy, próbowałam w samolocie jakieś drzemki, ale było ciężko.
Siedzę jeszcze na lotnisku i słuchajcie, w seven eleven tutaj nie można płacić kartą. I teraz Darni próbuje wpłacić kasę i próbuję też wpłacić na jakąś taką tutaj kartę, e, którą dostaliśmy przy zakupie karty SIM, ale jestem trochę w szoku, że nie można w seven eleven kartą. Dziwne, Max, ej, wyglądam na mega zmęczoną, ale w ogóle cały tydzień prawie nie spałam. A jeszcze oprócz tego, że nie można płacić kartą tutaj na lotnisku, to jeszcze nie działa tutaj mapa Google, ani ta z iPhone'a. I na dodatek musimy, no pobraliśmy już mapę tutaj lokalną, czyli ona się nazywa Kakao i ona w ogóle nie rozumie angielskiego. Wszystko jest po koreańsku i jak wpisujemy adresy, to ten adres się zmienia na koreański, a jak sprawdzaliśmy później z koreańskiego na angielski, to to jest w ogóle zupełnie inny adres, więc powiem wam jaja.
I zobaczcie, napój owsiany do picia ze zmieloną owsianką i tylko tutaj trzeba zalać.
Pierwsze wrażenie pogodowe. Ani zimno, ani ciepło i sucho strasznie. Tak jak w Singapurze zawsze jest taka wilgoć. Tak pieszo, tak sucho czuję. Ale fajnie, przyjemnie. Dawno nie czułam takiej temperatury. Ale jest słoneczko.
A z lotniska do Seulu jedzie się taksówką ponad godzinę. Darniego znajomy wysłał nam powitalne słodkości. No i jak już się ogarnęliśmy, to pojechaliśmy wieczorem na miasto zjeść sobie coś. Tutaj była największa kolejka ze wszystkich miejsc, jakie po drodze mijaliśmy. No i po drodze mijaliśmy bardzo dużo ciekawych sklepów, takich też turystycznych typowo. To jakaś strzelnica z nagrodami, ale też oczywiście tych y, maszyn do łapania misiaczków. No i znaleźliśmy miejsce, w którym sobie zjemy, oczywiście koreańskie barbecue, bo jak żeby inaczej. Jedzenie wyglądało mega smacznie, pachniało super. Siedzieliśmy sobie w ogóle na zewnątrz, więc dawno nie jedliśmy w takim klimacie, jako że w Singapurze jest mega gorąco, więc no klimacik powiedziałabym polski.
You enjoy, huh?
Yeah.
A w tle mamy disco polo. So hot.
O, this is real kimchi. Tastes different. Hey, this kimchi really tastes different.
Hmm?
Mhm. Kimchi smakuje totalnie inaczej w Korei niż w Singapurze i gdziekolwiek, gdzie tylko jadłam. I żeby zjeść też trochę warzyw, to zawijałam sobie mięso w sałatę, tak jak robią właśnie w Korei. Na każdym stoliku zawsze jest darmowa herbatka. A tak właśnie wyglądała miejscówka, w której jedliśmy. To jest dzielnica Hongdae. Jak będziecie mieli okazję, to polecam. A te gofry tak kusiły. No jak to w dzielnicy turystycznej, to było pełno jakichś dupereli do kupienia i wszędzie, słuchajcie, K-pop. No ale Boba Rossa malującego obraz w centrum Seulu nie spodziewałam się. I teraz najważniejsze, jadąc do Seulu, nie bierzcie ciuchów, bo są tak fajne sklepy, no po prostu ciuchy, taki wybór i mega dobre ceny. A przed wejściem zostawia się swój napój. Kolejne zaskoczenie, kawiarnia Harry'ego Pottera, co? No i dzisiaj już była zamknięta, ale spokojnie, przyjdziemy tu jeszcze. Dosłownie wszędzie były wystawione śmieci na ulicę. I jedno, co zauważyłam, to że dosłownie wszędzie są kawiarnie. Jest kawiarnia przy kawiarni, ogródki, jakby był jakiś konkurs, kto jest najlepszą kawiarnią. Naprawdę mnóstwo tego. A po drodze Jenny promująca soju. Mm. A tutaj nie wiedzieliśmy, co się dzieje. Okazało się, że to dwóch chłopaków miało tutaj występ na ulicy i okazało się, że jak Darni wrzucił ich na Insta, to oni odpisali jemu, że to są oni i że nas obserwują. Mm, ja byłam w ciężkim szoku. Słodycze i maskotki, figurki dosłownie wszędzie. Dlatego czas iść do k-popowego sklepu, a może nazwę to miejsce muzeum k-popowym. Bo oprócz tego, co możecie kupić, są też eksponaty, których nie można kupić. Można na nie tylko popatrzeć, w tym między innymi albumy, plakaty z podpisami, ale też te takie maskotki, które się bierze, te takie sticky koncertowe z podpisami. Oczywiście oprócz takich bardzo unikalnych rzeczy są też po prostu rzeczy typowe, typu właśnie albumy, które możecie kupić, wszystkie jakie są tylko możliwe, ale też gadżety, plecaki, maskotki do postawienia figurki, naklejki, piórniki, długopisy, właściwie wszystko, co jest potrzebne do szkoły, nawet klawiatury, słuchajcie, słuchawki, plakaty, notesy, ojej, naprawdę wszystko, co tylko sobie możecie wymarzyć. No i oczywiście do kupienia też są rzeczy typowo koncertowe, typu właśnie sticky, jakieś wachlarze, e, jakieś takie opaski na włosy. I byłam zaskoczona, bo właściwie te ceny nie były jakieś wygórowane. No tutaj album cały właściwie taki kolekcjonerski kosztuje osiemdziesiąt złotych, więc myślę, że ta cena jest całkiem w porządku. Jak porównuję sobie ceny, które były na przykład na terenie koncertu, bo właśnie byłam dwa tygodnie temu, niecałe dwa tygodnie temu na koncercie Blackpink.
Oh look, this is the guy that we met last time.
Which guy?
Bam Bam.
Oh yeah.
Mm.
How you know?
Because we met him.
No i znaleźliśmy też got siedem, więc poszukałam Jacksona. Jak widzicie, jest to raj. Wystarczy, że znajdziecie swój ulubiony zespół i od razu jest wszystko, dosłownie wszystko, czego potrzebujecie jako fani. No i tutaj macie całą wystawkę wszystkich sticków, wszystkich możliwych zespołów, jakie tylko są. Jeżeli słuchacie K-popu, to naprawdę musicie odwiedzić ten sklep. Ten sklep był również kawiarnią, w której nikogo nie było, wszyscy oglądali te gadżety, ale obok widzicie jest One Piece kawiarnia i właśnie jest też przygotowana taka strefa dla fanów. I to był raj dla Darniego, bo on uwielbia anime, uwielbia One Piece, więc tutaj sobie pochodził i po prostu się odłączył ode mnie wręcz. No i jeszcze po drodze były figurki z anime, więc tutaj staliśmy i się przyglądaliśmy, ale powiem wam, że za takie figurki około trzydzieści czterdzieści centymetrów za stówkę sto złotych to jest naprawdę dobra cena, ja byłam zaskoczona. No i były też maszyny z Lego.
Minecraft.
No i takich ulicznych występów na żywo było bardzo dużo, a co najciekawsze, bardzo dużo ludzi to oglądało, bo zawsze miałam wrażenie, że ludzie często po prostu omijają, nie są zainteresowani, ale tutaj wszyscy są zainteresowani. No i już był czas na zjedzenie czegoś, oczywiście miałam ochotę na co? Na koreańskie barbecue, jak cały wyjazd. Chcieliśmy zjeść tam, gdzie była ostatnio taka duża kolejka, ale niestety jeszcze było zamknięte, więc poszliśmy dalej. No więc po drodze mieliśmy znowu kawiarnię Harry'ego Pottera, ale tam niestety było tylko takie zachodnie jedzenie, czyli kiełbasy. A totalnie nie mieliśmy ochoty na coś takiego. Ale nie obawiajcie się, jeszcze w tym odcinku tutaj wrócimy i zobaczycie, jak jest w środku. Tymczasem zobaczcie, jak jest tutaj. No i tak, poszliśmy na koreańskie barbecue i właśnie tam, gdzie była taka kolejka wcześniej, byliśmy pierwsi. Jak Korea, to wiadomo, że kosmetyki, więc poszliśmy do sklepu Olive Young, co jest takim Rossmannem koreańskim. Blackpink na opakowaniach farb do włosów idealnie. No i po co tutaj przyszłam? Po lip tinty. Oczywiście przyszłam sobie kupić lip tinty, bo jest tutaj taki wybór, a poza tym ceny są naprawdę dobre, bo zaczynają się właściwie gdzieś od czterech pięciu dolarów, a wybór jest ogromny.
It's a traditional clothes, like in Poland.
I know, I know. It's like harnash. Very cool.
A tutaj ja cała dumna z siebie po teście nowego lip tintu na ulicy. No i słuchajcie, nie mogłam przejść obojętnie. Zawsze jak widzę jakiegoś misia, jak na mnie patrzy, to po prostu muszę wejść i spróbować go uratować. Byłam tylko ciekawa, jak ja go zabiorę do Singapuru, skoro nasze paczki są przeładowane i <laughs> już w ogóle nie ma miejsca. No więc w końcu poszliśmy do tej kawiarni Harry'ego Pottera. Ja sobie wypiłam herbatę, Darni oczywiście kawę. Kawiarnia miała cztery piętra, każde piętro było zorganizowane tematycznie. Schody fajnie były udekorowane tymi obrazami. Ale na przykład na tym piętrze, no to nie było jakoś bardzo Harry Potterowo, ale idźmy wyżej. No im wyżej, tym było lepiej, było to bardziej zorganizowane, więcej elementów. No ogólnie klimacik był fajny, podobało mi się, ale nie było jakoś tak szalenie fajnie. Ogólnie można było jechać windą, ale każdy chodził tymi schodami właśnie ze względu na te dekoracje.
No i na samej górze było najlepiej, bo można było się przebrać, zrobić sobie zdjęcie przy kominku. Dziwne było to, że była choinka i było udekorowane świątecznie. No i tutaj ten kominek był taki, taki miało vibe właśnie Gryffindoru trochę. No tak dało się wyczuć tego Harry'ego Pottera tutaj. Ale poza tym też zamiast y, siedzeń były łóżka, na których się siedziało. Tak było, że na środku miałeś stolik. No i twoja ciocia z herbatą miętową za czterdzieści pięć złotych. Tutaj chyba Hermiona, nie wiem, czy poznajecie.
Wow.
To było nagraj mnie na Insta i tak tego nie wrzuciłam. No i jak już mieliśmy wychodzić, to okazało się, że na samym dole jest jeszcze bar. Weszliśmy tylko zobaczyć, ale dla mnie to było bardziej Halloween niż Harry Potter. No ale wiecie, to nie było muzeum, to była kawiarnia z tematem Harry'ego Pottera, więc w sumie było okej. No i na koniec dnia mieliśmy ochotę na coś małego do zjedzenia i po drodze zobaczyliśmy, że jest dwudziestoczterogodzinne sushi bez obsługi, słuchajcie. Więc wyciągasz sobie sushi z lodówki i płacisz sobie sam w maszynie, jest pełno kamer, możesz sobie usiąść i zjeść, możesz sobie nalać e, sosu, zupki, słuchajcie, za darmo, albo możesz też sobie zalać zupkę chińską, którą właśnie kupisz też, e, które są dostępne tam w szafkach. No tego nam było trzeba po całym dniu wśród tłumów ludzi. Chcieliśmy naprawdę pobyć sami, dlatego ja ogólnie chciałam zjeść sobie w domu. Ale Darni mówi, chodź zjemy tutaj, będzie doświadczenie. Bo wiecie, w sumie to jest coś innego. Nigdy nie widziałam takiego miejsca, że możecie sobie po prostu sami zjeść i sami się obsłużyć. Tutaj byłam zaskoczona, bo ja myślałam, że nalałam sobie herbaty, a to była zupa miso.